Dzień dobry. Witam w kolejnym odcinku na kanale Pogrywajki przy piwie. Dzisiaj będzie restart serii animków, czyli Tiny Toons Adventures. Tak, dzisiaj mam jakieś litewskie piwo. Skąd nie powiem, ale udało mi się dorwać, znaczy no dostałem no. Dobrze. Dlaczego restart serii? Restart serii, bo całkiem niezłe to piwo. Restart serii, bo miałem najpierw przerwę, potem próbowałem nagrywać, ale plansze były no dość upierdliwe, a no i tą formułą, że nagrywam cały świat, to tak było ciężko to nagrać. Potem miałem jeszcze dłuższą przerwę, bo przyszła sesja, no, studia lekkie nie są na Politechnice. No i co? I postanowiłem, że teraz już nie ma co wracać, po prostu zrestartuję. Zmienię też formułę nagrywania, nie, znaczy w pierwszym odcinku tam nie opłaca się chyba robić cięcia po <laughs> pierwszej rundzie, ale później będę robił cięcia co rundę po prostu, żeby nie nagrywać enty raz czegoś, co przeszedłem, tylko ograniczyć się do tego, z czym mam problem. O, tutaj kocur mnie zaczepia. No, dobrze. To może o samej grze, no bo tamte odcinki zapewne usunę. Gra z 91 roku, rok starsza ode mnie, na podstawie serialu Tiny Toons. Serial ten to jest tak serial traktujący o młodzieży w świecie Looney Tunes. Tak, bohaterowie są dziecięcymi odpowiednikami postaci z Looney Tunes, chociaż nie jest to ta przeszła wersja, tylko to są to po prostu nowe postaci, gdyż w serialu występowały postaci z Looney Tunes, jak Królik Bugs, Kaczor Daffy, etc., etc. No cóż, w Polsce to był, ten serial miał nazwę Animki. Tak nawiasem, jakby ktoś miał gdzieś dostęp do tej kreskówki jeszcze z polskim dubbingiem, tak tym, który leciał tak jak ja byłem młodszy, no to chciałbym zalukać. Chciałbym sobie to przypomnieć. No cóż, gra firmy Konami, może zacznę. Widzimy ekran świata. Postać chodzi automatycznie tutaj. Tu mamy wybór Tak, Shirleyka nam oferuje wybór partnera. Partner to jest postać, alternatywna postać, którą możemy chodzić. Domyślnie chodzimy Kiniem, tak mamy uratować Kinie. Tu mamy Tasiora, czyli kaczka, no, potrafi wolniej spadać i pływać dobrze oraz ma jeszcze jedną ciekawą zdolność, którą zaprezentuję w tym odcinku. Tu mamy Karuzela. Karuzel to jak diabeł tasmański, umie się zmieniać w tornado. Jest jedyną postacią, która nie potrafi biegać ze względu na to, że tornada używa się pod tym samym przyciskiem, pod którym używa się biegu. No i tutaj mamy Sylwka Juniora. Sylwek Junior potrafi się wspinać po ścianach. Do tej rundy zabieram Tasiora. Gra jest klasyczną platformówką. Tak, skacząc na wroga ich rozwalamy. Nie wiem, co to są te myszy. Z serialu ich nie pamiętam. Jakiś bóg. Nigdy mi się nie zdarzyło stanąć na tym balonie. Tak, zebrałem serducho. Serducho pozwala przyjąć jeden cios na klatę bez straty życia. No nie licząc tego, że się wpadnie do przepaści. Tam to już się ginie definitywnie oczywiście. Tak. No i cóż, no. Tu mamy przemianę. Tak, bierzemy sobie Tasiora. Zbieramy marchewki, to się wyjaśni po co za niedługo. Tak, no i tu jest wyjście z rundy. No tak, na tym ekranie zazwyczaj będę robił cięcie. Ale nie tym razem. Tym razem sobie po prostu pójdę dalej. Tu jest druga runda. Tak, spora część tutaj... Znaczy, tak mi się wydaje, że przynajmniej część z wrogów ma jakieś odzwierciedlenie w serialu. Chociaż tego tutaj nie kojarzę. Jak raz. Udało się. A, przepraszam was. Kocie, spadaj. Dobrze, już wracam. O, tu są takie drzwi, tym drzwiem się wchodzi do Hamptona, czyli Pucusia. I u niego dostaje się życia za marchewki. Tak, to jest tu wyjaśnienie celu zbierania marchewek. Za 30 marchewek dostajemy życie. Chociaż marchewki mają jeszcze jedną funkcję. Ale to wyjaśni się bodajże w drugim bądź trzecim odcinku, nie jestem pewien.
No skacz, skacz, skacz. Tak, tutaj wróg, który ma odzwierciedlenie, tak? W serialu on był WF-istą w szkole, do której uczęszczały postaci. To był... No nie pamiętam, jak ta szkoła się nazywała. To jest Elmirka. Prawdopodobnie, znaczy wydaje mi się, że to jest córka Elmera Fudda, chociaż pewien nie jestem. To jest takie ucielesienie koszmarów zwierząt domowych. Czy w ogóle zwierząt. Tam ona jak złapie, to głaska i przytula do śmierci w ogóle taki. I to jest taka, dobra, przejdę bez cięcia. I to jest taka postać, która taki horror typu tak jak czasem są sny, że coś nas goni, my biegniemy, to idzie, a mimo to nie możemy uciec, nie? I ona też właśnie tak, to też jest taka postać, że nie można od niej uciec, nie? Że pomimo, że postaci uciekają, to ona zawsze je jakoś znajduje, zawsze je goni dalej. O, drugie serducho, dostaliśmy życie. Tak, trzeba uważać na kolce. Tutaj postaram się tutaj duchów nie wywołać, wywołam później. Tu są duchy, dlatego będę tak skakał. Tu wywołam duchy. To jest ostatni korytarz przed bossem, tu wywołam duchy. Oraz zaprezentuję jeszcze jedną zdolność specjalną Tasiora. O, są duchy. O, i mamy rozpłaszczenie się na ścianie. Tak, zawsze uwielbiałem to robić. Zawsze muszę to zrobić, nie wiem. Teraz już tak nie śmieszy, ale kiedyś to mnie bawiło doskonale. Boss jest stosunkowo prosty, chociaż zdarzają mi się z nim problemy. Ła! Chodź tu. No i serducho aż straciłem. No dobrze. Wstęp był przeprowadzony. Wydaje mi się, że na ten odcinek to już będzie wszystko. No więc co? Do następnego odcinka. Hej!